Nieznajomość prawa szkodzi. Tego nie trzeba nikomu tłumaczyć, nie trzeba nikomu tego mówić. Za brak znajomości przepisów prawa, za brak dostosowania firmy do wymogów przepisów prawa niestety czasami przychodzi nam słono zapłacić. Chcąc uniknąć tego typu sytuacji, właściciele firm robią wszystko, co mogą, ażeby dostosować firmę do obowiązujących norm. Czasami, będąc świadomym braku możliwości dostosowania firmy we własnym zakresie, korzystamy z usług firm zewnętrznych. Czy zlecenie obsługi firmie zewnętrznej oznacza pozbycie się odpowiedzialności za konkretny obszar? Absolutnie tak nie jest. Rzadko kiedy przepisy prawa umożliwiają nam przeniesienie tej odpowiedzialności na podmioty trzecie. W związku z powyższym, zlecając obsługę, w dalszym ciągu jesteśmy odpowiedzialni za poprawne funkcjonowanie, za funkcjonowanie zgodne z przepisami prawa. A zatem musimy kontrolować jakość otrzymywanych usług. W przeciwnym wypadku zleceniobiorca może narazić naszą firmę na różnego rodzaju konsekwencje. W styczniu przeprowadziliśmy audyt w biurze rachunkowym, które zdecydowało się na skorzystanie z usługi outsourcingu A M L. Właścicielka biura rachunkowego poprosiła nas o sprawdzenie tych materiałów, które dostarczała jej firma, z którą łączyła ją umowa przez ostatnie kilka lat. Umowa podpisana cztery pięć lat wcześniej dotyczyła obsługi w zakresie A M L i RODO. Bardzo szybko okazało się, że materiały, które pozostały po tej współpracy, nie mają nic wspólnego z implementacją ani RODO, ani A M L. To są jakieś dziwne sprawozdania i raporty po kontrolach, po sprawdzeniach. Wartość merytoryczna, niezależnie od tego, czy rozmawiamy o RODO czy A M L, jest taka sama, dokładnie taka sama, więc żadna. Ja na potrzeby tego materiału chciałbym omówić sprawozdanie ze sprawdzenia stanu zgodności wewnętrznych procedur dotyczących A M L i zrobię to po to, żebyście Państwo uważali, żebyście Państwo mogli porównać, czy nie posiadacie podobnych bzdur w swojej dokumentacji. Jeśli tak jest, to zrezygnujcie z opłacania abonamentu najszybciej jak to możliwe, bo działalność tej konkretnej firmy naraża Was na poważne konsekwencje. Pokażę tutaj, mam zagięte, więc tutaj nie ma żadnych danych. Pokażę Państwu szatę graficzną, być może też zidentyfikujecie.
dokumenty, że posiadacie podobne. Przejdźmy do omówienia tego. Dziesięciostronicowy pseudodokument, bo dokumentem tego nie można nazwać. Strona pierwsza tytułowa, strona druga definicje, strona trzecia zakres sprawdzenia, strona czwarta trudno powiedzieć, co to jest, będziemy próbowali to ustalić, strona piąta pusta, szósta, siódma, ósma i dziewiąta to są strony, na których jest jakiś tekst i moglibyśmy na pierwszy rzut oka spodziewać się, że z tego tekstu dowiemy się, jaki jest stan faktyczny realizacji obowiązków wynikających z A M L, co się dzieje w zakresie przeciwdziałania praniu pieniędzy w biurze rachunkowym, ale jak zaczynamy to czytać, to szybko orientujemy się, że niestety nic takiego tutaj nie ma miejsca. Strona dziesiąta, jedno zdanie. Sprawozdanie ze sprawdzenia A M L zostało wykonane w oparciu o udzielone informacje pracownikowi, nazwa firmy, spółka z o o, spółka komandytowa ze Śląska, bardzo poważna rzecz. Jest pieczątka, pieczątka ogólna firmy, spółki, a więc nie mamy tutaj ani imienia, ani nazwiska osoby, która popełniła to arcydzieło. Jest jakiś zygzak, najprawdopodobniej jest to czyjś podpis, ale nie wiemy czyj. Prezesa, właściciela, komandytariusza, komplementariusza, a być może jest to podpis osoby, która przystawia pieczątki w spółce z o o, spółka komandytowa. Poniżej mamy podpis właścicielki biura rachunkowego. Przejdźmy do analizy dokumentu. Strona pierwsza tytułowa, jak mówiłem. Strona druga definicje. Proszę Państwa, normalnie definicję omijam. Omijam, przechodzę do czytania dokumentu i jeżeli w treści dokumentu napotykam na jakiś problem, na jakieś pojęcie skomplikowane, którego nie znam, nie rozumiem, wracam do definicji. Tutaj jest inaczej. Autor tego arcydzieła nie daje nam przejść obojętnie obok definicji, obok tego, nad czym się napracował. Tutaj dobra rozrywka rozpoczyna się wraz z definicjami. Punkt pierwszy. Beneficjent rzeczywisty. Oznacza osobę fizyczną lub osoby fizyczne, które w sposób bezpośredni lub pośredni sprawują faktyczną władzę. To jest zdaniem autora definicja beneficjenta rzeczywistego. Coś gdzieś dzwoniło, ale raczej nie w kościele. Nie wiem, czy to nie jest efekt jakiejś poluzowanej śrubki, która nie daje spokoju. Ja bym to zdiagnozował. Koordynator oznacza osobę zgłaszającą podejrzenie prania pieniędzy lub finansowania terroryzmu w ramach struktur wewnętrznych instytucji obowiązanych lub jednostek współpracujących. Jeszcze do niedawna myślałem, że zgłoszenia pochodzą od sygnalistów.
Koordynator ewentualnie obsługuje zgłoszenie, prowadzi czynności wyjaśniające, ale zdaniem spółki z o o, spółki komandytowej ze Śląska jest inaczej. Oni widzą to zagadnienie inaczej. Ale żeby nie krytykować od góry do dołu, punkt piąty, C R B R oznacza Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych. No i tutaj się zgadzamy, nie, nie kwestionujemy tego. Muszę pod kątem pokazywać, bo tutaj mam światło, które się odbija i uniemożliwia odczytanie. Niczego sobie nie dodałem, niczego, proszę Państwa, nie ujmuję. Nie byłbym w stanie wymyśleć takich bzdur, jakie tutaj są wypisane. Przechodzimy do zakresu sprawdzenia. No i tutaj na pierwszy rzut oka jest ambitnie. Mamy biuro rachunkowe, które jest jednoosobową działalnością gospodarczą, zatrudnia cztery osoby, obsługuje dwustu kilkunastu pracow-, dwustu kilkunastu klientów, z czego wszyscy klienci to są J D G. Nie ma żadnych spółek, nie ma żadnych, e, żadnych fundacji i tak dalej, a więc tylko i wyłącznie prosta księgowość. Tutaj mamy dziewięć punktów, a więc wydaje się, że ten plan sprawdzenia jest dosyć ambitny. Ale gdy zaczynamy to czytać, okazuje się, że niestety zakres sprawdzenia absolutnie nie dotyczy biura rachunkowego, w którym to sprawdzenie ma się odbyć. Potwierdzeniem tego dwa punkty. Punkt czwarty. Yy, sprawdzenie prawidłowości powołania koordynatora i punkt ósmy. Sprawdzenie poprawności systemu transakcyjnego. Biuro rachunkowe, tu nie ma żadnego systemu transakcyjnego. Dlaczego punkt czwarty podnoszę? Ponieważ tutaj mówimy o koordynatorze i to nie jest ten koordynator z definicji od dokonywania zgłoszeń, to jest zupełnie inny koordynator i dowiemy się o tym z dalszej części tego pseudodokumentu. Mówimy tu o koordynatorze do spraw A M L. W jednoosobowej działalności gospodarczej nie ma takiej funkcji. Ustawa nie daje możliwości powołania takiego koordynatora, a nawet jeśli właściciel przekazuje obowiązki wynikające z ustawy i jeżeli realizuje te obowiązki inna osoba niż właściciel, to oficjalnie nie można o tym mówić. Gdyby pracownik, który popełnił to arcydzieło, uczestniczył w jakiejkolwiek kontroli w zakresie przeciwdziałania praniu pieniędzy, wiedziałby to doskonale. Do koordynatora niestety jeszcze wrócimy, bo temat koordynatora tutaj funkcjonuje dalej, więc będziemy jeszcze o nim mówili. Strona czwarta, tak jak mówiłem na wstępie, trudno zidentyfikować, co to jest i do czego to ma służyć. Mamy powtórzony tytuł, spro-, e, sprawozdanie ze sprawdzenia i tak dalej, podstawa prawna, ok.
Natomiast później mamy pieczątkę biura rachunkowego, imienną pieczątkę właścicielki biura rachunkowego i taka informacja. Oznaczenie beneficjenta rzeczywistego. Przypominam, że mówimy o sprawozdaniu ze sprawdzenia stanu zgodności wewnętrznych procedur. Tymczasem mamy tutaj oznaczenie beneficjenta rzeczywistego. W jednoosobowej działalności gospodarczej beneficjentem rzeczywistym przyjmuje się, że jest właściciel i na tym kończymy temat beneficjenta rzeczywistego. Mogą być sytuacje, w których to właściciel J D G nie będzie beneficjentem rzeczywistym, ale nie wiem, czy tego typu sytuację ogarnąłby autor tego arcydzieła, bo na przykład biuro rachunkowe może stać na słupa i wtedy dane z G U S-u, z C I D G nie będą się zgadzały z danymi faktycznego beneficjenta rzeczywistego. Ale to nie opowieść na tą chwilę. Ni przypiął, ni przyłatał, nie wiadomo co do czego. Trzeba było zapełnić czymś stronę, e, więc wpadliśmy sobie na taki oto dziwny pomysł. Strona piąta, tutaj zabrakło już pomysłu, jak ją zapełnić, jest pusta, nie musimy interpretować, nie musimy się domyślać. Tutaj jest miejsce na listę zakupów na przykład. Strona szósta, a w zasadzie strona szósta, siódma, ósma i dziewiąta. Tutaj mamy trochę więcej tekstu, więc moglibyśmy się spodziewać, że w końcu dowiemy się czegoś na temat realizacji obowiązków wynikających z A M L w tym konkretnym biurze rachunkowym. Niestety, jak już mówiłem wcześniej, tutaj nie ma miejsca na, e, tego typu informacje. Mało tego, e, skomplikuje się nam nieco, e, kwestia omawiania tego pseudodokumentu i tych bzdur, które są wypisane, ze względu na to, iż autor stosuje pojęcia, których nie może stosować w tym konkretnym, w tych konkretnych zagadnieniach, w tym, e, ujęciu, o którym tutaj będzie się próbował wypowiedzieć. Punkt pierwszy. Beneficjent rzeczywisty posiada wdrożoną dokumentację A M L zgodną z ustawą. Moim zdaniem beneficjent rzeczywisty nie posiada i nigdy nie będzie posiadał dokumentacji wdrożonej czy też niewdrożonej. Kontynuujmy. Beneficjent rzeczywisty wdrożył założenia systemu A M L zgodne z założeniami dyrektywy oraz ustawy A M L, uwzględniając specyfikę działalności. I ponownie, moim zdaniem beneficjent niczego nie wdrożył, nie żadnych założeń i nie będzie nigdy wdrażał. Skąd autor, na jakiej podstawie stwierdza w sposób jednoznaczny i kategoryczny, że beneficjent rzeczywisty uwzględnił specyfikę działalności, skoro sam nie był w stanie uwzględnić tej specyfiki przy okazji zakresu sprawdzenia, to jest dla mnie również zaskakujące. No tutaj jednak stwierdzę, że ta specyfika została, e, absolutnie uwzględniona.
Kontynuujmy temat beneficjenta rzeczywistego, bo on tu dalej niestety nam się przewija. On żyje w tym dokumencie zdecydowanie za długo, proszę Państwa. Beneficjent rzeczywisty nie podlega obowiązkowi zgłoszenia do C R B R. Nie podlega, bo mówimy o jednoosobowej działalności gospodarczej. Temat beneficjenta rzeczywistego nie powinien być tu w ogóle podejmowany. Tymczasem autor stwierdza, że beneficjent ma jakieś obowiązki. Obowiązki beneficjenta rzeczywistego. Beneficjent rzeczywisty odpowiada za realizację obowiązków wskazanych w ustawie A M L. Jedna wielka bzdura. Dlaczego autor tego pseudodokumentu czepił się tego beneficjenta rzeczywistego? Najprawdopodobniej, żeby mydlić oczy właścicielce biura rachunkowego. Autor mówi, patrz, tu jest takie pojęcie i ono jest w ustawie i ja się nim posługuję. Widzisz? Jestem ekspertem. To, że beneficjent rzeczywisty w tym konkretnym przypadku jest jednocześnie właścicielem biura rachunkowego, nie oznacza, że można te dwa pojęcia stosować wymiennie, zamiennie. Jeżeli mówimy o beneficjencie rzeczywistym, to mamy na myśli zupełnie inny obszar A M L-a, zupełnie inne zagadnienie, aniżeli właściciela firmy będącej instytucją obowiązaną i rzeczywiście ten właściciel ma obowiązki. Beneficjent rzeczywisty nie ma obowiązków. Jedynym obowiązkiem beneficjenta rzeczywistego jest widnienie w Centralnym Rejestrze Beneficjentów Rzeczywistych. Ale żeby było śmieszniej, to on się nie musi nawet tam samodzielnie dopisywać. Jego dopisuje zazwyczaj doradca podatkowy, notariusz, księgowa, dyrektor finansowy. On nawet samodzielnie się nie wpisuje do centralnego rejestru, bo nie ma takiego obowiązku. On ma tam widnieć. Koniec, kropka. Wszystkie obowiązki w J D G U spoczywają na właścicielu, a nie na beneficjencie. Tych dwóch pojęć nie można stosować zamiennie. Pojawia nam się koordynator. Pojawia nam się koordynator, nie ten z definicji, czyli ten od zgłoszeń wewnętrznych, tylko ten koordynator, o którym raczył wspomnieć autor w planie sprawdzenia. Koordynator wydał oświadczenie o przeprowadzonych ocenach ryzyka, które to stanowi gwarancję przeprowadzenia okresowych ocen ryzyka, które stanowią podstawę do wydania oświadczenia. Nie wiem, co miał na myśli autor. Być może Państwo wyjaśnicie mi ten zapis, być może odpowiedź prześlecie na maila, może w komentarzu. Zachęcam, zapraszam. Koordynator żyje dalej. Mamy obowiązki koordynatora. Koordynator odpowiada za realizację obowiązków wskazanych w ustawie A M L.
Beneficjent odpowiada za realizację obowiązków wskazanych w ustawie A M L. I koordynator również odpowiada za to samo. Jednoosobowa działalność gospodarcza, biuro rachunkowe obsługujące nieco ponad dwustu klientów, same J D G i już dwie osoby, które trzeba opłacić, które wykonują te same obowiązki. A pamiętajmy, że tu jest jeszcze trzeci podmiot, który wyciąga rączkę po pieniążki, spółka z o o, spółka komandytowa, która również nadzoruje temat związany z realizacją obowiązków wynikających z A M L. Albo temat A M L jest bardzo skomplikowany, albo właścicielka biura rachunkowego ma za dużo pieniążków i tak wszystkich chętnie opłaca. Kontynuujmy obowiązki koordynatora, bo tu również jest interesująco. Obowiązkiem koordynatora jest gromadzenie i przekazywanie danych na temat wskazanych przez ustawę A M L transakcji. Powiedzmy, że mamy na myśli tutaj prowadzenie rejestru transakcji ponadprogowych i podejrzanych. Akceptuję. Lecimy dalej. Obowiązkiem koordynatora jest wstrzymywanie transakcji, czyli czasowe uniemożliwienie dysponowania i korzystania z wartości majątkowych polegające na uniemożliwieniu dokonania, uniemożliwieniu dokonania określonej transakcji. Zwłaszcza że jesteśmy w biurze rachunkowym i o transakcjach dowiadujemy się miesiąc później, więc mamy rzeczywiście taką możliwość wstrzymania transakcji. Zablokowanie rachunku, zamrożenie wartości majątkowych, nieudostępnienie wartości majątkowych to również są obowiązki e, koordynatora, o których mówi nam autor tego sprawozdania. I to tyle, jeśli chodzi o omówienie tego pseudodokumentu i całej tej współpracy, e, jaka miała miejsce w ostatnich latach. Jeśli macie Państwo pytania, jeśli chcielibyście, żeby zweryfikować Wasze dokumenty dotyczące A M L, zachęcam, zapraszam do kontaktu. Dzięki za oglądanie.